I już teraz na scenie zaprezentuje się Przedwiośnie z Jeżowa. W ich wykonaniu słyszymy Gospodarski synu i Jak Jose zaśpiwą.
A do swojego występu przygotowuje się Bożena Jędrzejewska, solistka zespołu Witosławianki.
Gospodarski synu, nie przyjeżdżaj do mnie, bo ja nie mam mająteczku, nie znajdziesz go u mnie. Bo ja nie mam mająteczku, nie znajdziesz go u mnie. Bo mój mająteczek, ten wianek na głowie i ta jedna sukieneczka, co ja mam na sobie. I ta jedna sukieneczka, co ja mam na sobie. Jedna sukieneczka, fartusek tyś jeden, a tyle pić do taki, co moich ze siedem. A tyle pić do taki, co moich ze siedem. Byłem ją taki, co ich miała siedem. Żadno tak się nie podoba, jak ty, co masz jeden. Żadno tak się nie podoba, jak ty, co masz jeden. Dziewczyna jak różą, rączki załamała i serce mocniej zabiło, bo miłość spotkała. I serce mocniej zabiło, bo miłość spotkała. Jak Jose zaśpiewał w Jeżowie w dolinie, to mój śpiewny głosik, to mój śpiewny głosik daleko popłynie.
To mój śpiewny głosik, to mój śpiewny głosik daleko popłynie. Jestem jeżowianka, nic tego nie zmieni. Nie dużo, nie mało, nie dużo, nie mało, ale gospodyni. Nie dużo, nie mało, nie dużo, nie mało, ale gospodyni. Lubię wszystko robić w stodole, w oborze. Lubię iść na pole, lubię iść na pole, tam gdzie mój chłop orze. Lubię iść na pole, lubię iść na pole, tam gdzie mój chłop orze. Lubię już śpiewanie, lubię tańcowanie. Lubię chłopu zanieść, lubię chłopu zanieść na pole śniadanie. Lubię chłopu zanieść, lubię chłopu zanieść na pole śniadanie. Bo chłopu śniadanie na polu smakuje. Za każdą łyżeczkę, za każdą łyżeczkę to mnie pocałuje. Za każdą łyżeczkę, za każdą łyżeczkę to mnie pocałuje.
Wielkie brawa, zespół śpiewaczy Przedwiośnie, a ja tutaj na ręce jednej z pań wręczam dyplom. Brawo!